J P.
Długa droga za mną, będę dalej leciał. Parę głów jest za mną, by czas mi szybciej leciał. Długa droga za mną, nie dziw się, jak mi nie wyszło. Znowu odpalam to, jedynie real talk. Jak się kłócisz ze mną, to się kłócisz z moją ksywką. Co oczekujesz ode mnie, jak nie cyborg? Długa droga za mną, nie dziw się, jak mi nie wyszło. Znowu odpalam to, jedynie real talk. Jak się kłócisz ze mną, to się kłócisz z moją ksywką. Co oczekujesz ode mnie, jak nie cyborg? Ja nie jestem robotem, emocje mam na sobie. Jeszcze zbiję na tym krocie. Nie wyjebię go nawet jeśli mam coś droższego na sobie. Mam większe ambicje, nie odkładam na potem. Nie siedzę na piździe, mam w domu własny hotel. Co jest dla mnie pilne, nie zamienię na dobre. Co jest dla mnie ważne, nie po to rzucam szkołę. Nieważne, nieważne co drogie, ja wartość zatrzymam przy sobie. Po to mam kogoś przy sobie, by nie namącili w głowie. Nie zaglądam w kogoś portfel, mam ważniejsze rzeczy na głowie. Utożsamiam się z logiem. Zobaczymy się w moim porcie. Zobaczymy się tam, gdzie każdy chciałby być. To moja misja, no i mam do tego dryg. To moje logo znam, nie to co znacie wy. Jedno oko mam na track, a w drugim jesteś ty. Długa droga za mną, nie dziw się, jak mi nie wyszło. Znowu odpalam to, jedynie real talk. Jak się kłócisz ze mną, to się kłócisz z moją ksywką. Co oczekujesz ode mnie, jak nie cyborg? Długa droga za mną, nie dziw się, jak mi nie wyszło. Znowu odpalam to, jedynie real talk. Jak się kłócisz ze mną, to się kłócisz z moją ksywką. Co oczekujesz ode mnie, jak nie cyborg? Długa droga za mną, nie dziw się, jak mi nie wyszło. Znowu odpalam to, jedynie real talk. Jak się kłócisz ze mną, to się kłócisz z moją ksywką. Co oczekujesz ode mnie, jak nie cyborg? Co oczekujesz ode mnie, jak nie cyborg?